My, Polacy, to mamy jednak więcej szczęścia niż rozumu. Okazuje się, że umowa Mercosur, która tak bardzo nas niepokoiła, zanim na dobre weszła w życie, właśnie uległa rozwiązaniu. Przynajmniej teoretycznie. Ci, którzy śledzą mnie od jakiegoś czasu, pamiętają, że zbytnio emocjonalnie nie podchodziłem do tego, jak się dowiedzieliśmy, że Niemcy przepchnęli kolanem tą umowę Mercosur. Nadmieniałem wówczas, że przecież ta umowa Mercosur w sposób dosyć jawny łamie doktrynę Monroe'a, doktrynę bezpieczeństwa, która została niedawno przez Stany Zjednoczone przypomniana. No i co się okazuje? Okazuje się, że Donald Trump <clears throat> negocjuje z Argentyną o tym, że to Stany Zjednoczone będą dostarczać to, co planowali dostarczać Niemcy, czyli na przykład samochody, maszyny rolnicze. Stany Zjednoczone również to produkują, a wołowina, która miała lądować na europejskich talerzach, będzie lądować na talerzach Amerykanów. Dodatkowo brazylijscy rolnicy, skądinąd słusznie, upomnieli się o to, że ta umowa Mercosur nie jest do końca korzystna dla Brazylii, ponieważ brazylijscy rolnicy chcą być równie uprzywilejowani, jak są uprzywilejowani rolnicy europejscy. No i można to podsumować takim znanym rosyjskim powiedzeniem, że państwo niemieckie cnotkę straciło, a rubelka nie zarobiło. Ponieważ bardzo mocno forsowali tę umowę Mercosur, obrócili przeciwko sobie swoją, powiedzmy, przemocą dyplomatyczną, zmusili mnóstwo innych krajów, aby zaakceptowały tą umowę. Wiele krajów się temu przeciwstawiało, wiele krajów zdawało sobie sprawę z tego, że jest to korzystne tylko i wyłącznie dla państwa niemieckiego, natomiast wszyscy inni ponosili na tym mniejsze lub większe straty. No i ta umowa Mercosur w życie nie wejdzie. Ja dodam jeszcze tylko jedną rzecz, bo co za tym idzie, umowa Mercosur to jedno, natomiast doktryna Monroe'a przewiduje nie tylko to, że państwa Ameryki Północnej i Południowej to jest strefa wpływów amerykańskich i według tej doktryny nikt, żadne inne państwo poza Stanami Zjednoczonymi nie może mieć zbyt dużej kontroli, ani nie może tam wchodzić z butami bez zgody Stanów Zjednoczonych. No to ja tylko przypomnę, że ta umowa, doktryna bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych zakłada również, że w Europie nie będzie państwa dominującego, które będzie powiedzmy przewodzić całej Europie, bo Stany Zjednoczone też nie chcą tego, aby wyrósł tutaj im jakiś przeciwnik, a przeciwnik Stanów Zjednoczonych no w zasadzie może być tylko dwóch, oba te kraje są na zachód od Polski. W związku z powyższym to forsowanie dominacji naszego sąsiada zza Odry może się skończyć dla nich bardzo poważną czkawką.
Jeden z instytutów w Niemczech dostał zlecenie, aby znaleźć jakąś dźwignię, coś, co będzie można użyć przeciwko, oni to nazwali Donaldowi Trumpowi, ale tak naprawdę tu nie o samego Donalda Trumpa chodzi, bo jakby nie było Donalda Trumpa, a jakikolwiek inny prezydent amerykański prowadziłby podobną politykę transakcyjną, gdzie Amerykanie nie pozwolą się już więcej wykorzystywać, tylko będą powiedzmy udzielać jakiejś tam gwarancji bezpieczeństwa w zamian za coś, no to jest dosyć oczywiste. Zresztą dla mnie już od dawna twierdzę, że jeżeli wynajmujemy ochroniarza do ochrony naszego domu, to trzeba mu jakoś po prostu zapłacić. I wiadomo, że Amerykanie drenują inne państwa z pieniędzy, ale tak jak powiedziałem, za ochronę się płaci, czy się to komuś podoba, czy nie. No i ten instytut znalazł i ogłosił ustami swojej przewodniczącej, nie pomnę nazwiska, dosyć trudne do wymowy, ale na przykład Niemcy mają przemysł farmaceutyczny, ciekawostka, dosyć mocno rozwinięty, taki, który jest bardzo trudny do skopiowania przez Amerykanów i mogą na przykład nie dostarczać pewnego rodzaju leków, co też miałoby się odbić na protestach przeciwko Donaldowi Trumpowi. Tak jak powiedziałem, to nie jest przeciwko Donaldowi Trumpowi, tylko przeciwko całym Stanom Zjednoczonym. Niemcy nie mogą już sobie bezkarnie używać niemieckiego parasola bezpieczeństwa, muszą partycypować w tym i bardzo im się to nie podoba. W związku z powyższym tutaj mamy lekcję poglądową, co się będzie działo, jak na przykład nie spodoba im się to, co się dzieje u nas na przykład, kiedy my będziemy się wzmacniać ekonomicznie, gospodarczo, czy też militarnie, również będą stosować jakieś mało etyczne dźwignie. I nazwijmy rzecz po imieniu, to jest konflikt, który będzie rozwijany na powiedzmy polu handlowym. Na razie oczywiście, bo jesteśmy kulturowo jednak zbyt blisko, żeby tak z tak jednak błahego powodu toczyć jakieś inne konflikty, innej formie konflikty. W związku z czym wygląda na to, że zbiera się tutaj na jakiś konflikt handlowy. Amerykanie też nie mogą sobie pozwolić na wyjście z Europy, bo jeżeli wyjdą z Europy, no to właśnie jedno państwo zdominuje całą Europę i to się nigdy dobrze nie kończyło w historii. Już była dwa razy zawierucha na taką bardzo poważną skalę, wiecie, o czym mówię. A kluczem do tego jest pozostanie Amerykanów właśnie w Polsce. Ten rząd, który jest oczywiście pro, nazwijmy to europejski, ale wszyscy wiemy, że tu nie o Europę chodzi, stara się wspólnie z naszym sąsiadem z zachodu wyrzucić Amerykanów z Polski. Na co Amerykanie sobie oczywiście nie pozwolą i nie mogą sobie pozwolić, dlatego że raz, że uderzy to w doktrynę bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, doktrynę Monroe, a dwa, że przegrają wtedy konflikt gospodarczy z Chinami. W związku z tym wydaje mi się, że wydarzenia nabierają coraz większego tempa. Powiedzmy sobie tak, że wszystko idzie jakby iść powinno. Możemy my jako Polacy na tym bardzo zyskać. Wystarczy tylko, żeby to obserwować i wykorzystać szanse, które się nagle pojawią. Miejmy nadzieję, bo na pewno tutaj będą grały różne strony w czasie przyszłych wyborów. Będą mieszać tutaj w tym kotle różni szatani, jak to się mówi. I my powinniśmy na chłodno analizować i przyglądać się temu, żeby nie dać się wmanewrować w nic, ani też nie dać się podpuścić, by oddać swoje jakże wartościowe w takiej sytuacji głosy na tego, kto nie jest zainteresowany tym, aby Polska się wzmocniła. W tym momencie wzmocnienie Polski jest w interesie tylko i wyłącznie Stanów Zjednoczonych, właśnie po to, żeby stanowiła Polska przeciwwagę do rosnących i coraz bardziej rozpychających się łokciami naszych sąsiadów zza Odry. Przypomnijmy sobie też historię. W Europie był względny spokój w momencie, kiedy Rzeczpospolita była potężna i myślę, że ktoś wreszcie w Stanach Zjednoczonych poszedł po rozum do głowy, no tylko że oni za nas tej roboty nie zrobią, musimy w tym uczestniczyć i musimy aktywnie wzmocnić się, pozbywając się przede wszystkim tutaj sił, które są zadaniowane ku temu, aby nasz kraj, naszą ojczyznę osłabić.